Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dolerian i witajcie w kolejnym filmie z Minecrafta Beta 1.3, gdzie kontynuujemy nasze przygody, rozbudowy i budowanie dzisiejszej naszej konstrukcji, która sprawi, że będziemy mieli nieskończoność ilość kamieni bez chodzenia, szukania i kopania bezsensownych dziur. Okej. Co tu się właśnie teraz odstało? Jeden zabił drugiego. I wyleciało mu potrzebne rzeczy do TNT, bo nie ukrywam, że sobie podpatrzyłem w internecie, hehe, na tych forikach, gdzie były ładne zdjęcia, gdzie co jest potrzebne, ale i tak mam mało, bo potrzebuję jeszcze dwa. Ale mniejsza z tym, dobra, w sumie dałoby się papu zjeść, bo przecież w sumie czemu on jak wybuchł nie wysadziło? Czyżby, nie wiem, woda jakoś to stymuluje? Nie wiem. Dobra, ja się zastanawiam w sumie, gdzie by to zbudować, no bo wiecie, tam góra to kurde, to tak głupio tak wszystko na tej górze, tak wiecie, pociska, no bo i tak już dużo rzeczy jest. Z jednej strony myślałem, żeby mieć w środku domu i przyszedł mi piękny pomysł, czy ty mi się tutaj właśnie wypróżniłaś? Jajo mi zniosła. O <laughs> nie chciałem go zabić. Wracając. Miałem pomysł, żeby zbudować tę swoją konstrukcję, którą i tak nie wiem, czy mi wyjdzie, ale pomyślałem, że mogę zbudować ją tu, no bo to jest moja przestrzeń, którą niby zategowałem, ale w zasadzie tam nic nie ma, nawet nie dałem żadnej pochodni, więc mógłbym zrobić ją tam. Ale zanim ją tam zrobię, może sobie zrobię gdzieś tutaj też na dole, jakby co miałbym tu budować, tylko nie, bardziej ściana czy... Dobra, wiecie, bo ja mam dużo kamienia, ja widziałem na filmach, jak to zrobić w zasadzie, wiecie, tak o, na wolnym powietrzu, więc możemy spróbować. Niech to będzie tutaj. Jak to było? Wiem, że trzeba pierw zrobić... O rany, o rany. Trzeba było sobie na... Nie, bo po co? Aż ty mi dałaś. Dzięki, za to cię nie zabiję. Chyba że mnie wkurzysz, to wtedy cię zabiję. Dobra, bo woda leci tu. Lawa musi lecieć chyba tu, żeby tu się robił kamień. Czyli ma być co? Tak? Nie, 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 to będzie za blisko. Według mnie. Albo nie. Nie, czekaj. No. Dobra, nie, sorry, musicie mi dać trochę czasu. Dobra, woda powinna lecieć chyba tak. Lawa powinna być chyba trochę dalej. W sumie tu chyba powinna być dziura. Kurde, raz tylko podpatrzyłem i teraz od razu już. Tak, nie, tak się... Czy tak się uda? Czekaj, muszę zrobić tak, dobra.
Trzeba wyznaczyć jakąś wysokość, żeby mi się to nie rozlało na boki. Powiedzmy tak. Albo wyżej nawet. Ja sobie dam może wyżej, żeby mi, wiecie, nic nie przeszkadzało. Okej. Pyk, pyk, pyk. Tego tam na dole mogę wykopać. Pyk. No hop, hop, hop. Hop, hop. I teraz chwila prawdy. Pyk, pyk. Okej. Coś usłyszałem, ale pff, cholera wie co. Jak tego tam teraz zaklajstruję mu dziurę, to on się wyle i bingo! Mamy! I teraz co, jak będę kopać sobie tak. O! O! Yeah! <laughs> Czyli dobrze pamiętałem. Jest! Zacnie. O. No i super. O nie, tam mi coś wpadło. W zasadzie, czekaj, bo w zasadzie tu jest dziura, czyli woda mi się nie wyleje. Ja mogę nawet sobie, o, wodę tak zastawić, żeby móc wejść, jakby mi tam miała wpaść ta. Okej. W sumie jak już tak mówimy o kamieniu, to ja sobie jeszcze dam pod tego, żeby przypadkiem, wiecie. Żeby mi przypadkiem tam nie rozwalić. Albo w sumie całe nawet to sobie zateguję. Teraz to by mi to nawet nie, chyba nie zadziałałoby. Dobra. Pyk, pyk. O, i może być. To co? A, pff. Tu by się chyba pod tym przydał chyba ten obsydian cały. Wiecie, żeby nie dało się to tak szybko rozwalić. Albo coś innego, co jest bardziej trwałego. Albo się pilnować i nie trzymać ciągle. Chociaż to by było chyba najlepsze. Nie idzie mi. Tak, bo to cały czas mi tam idzie, nie? Właśnie, a takie głupie pytanie? Albo dobra. Nie, bo bym pomyślałem, czy by ten, co się stanie jak ten, bym wodę. A co mi mogę spróbować? Jak już tak eksperymentujemy, to już eksperymentujmy. Okej, działa, tylko że jest ten problem, że kurde i tak... Nie, jednak ta dziura musi tam być. Gdzie mi tam znikasz? Aha, tam. Idzie do swego. Okej, dziurę już wykopałem, to już nie ucieknie. Dokładnie. Czyli po prostu od czasu do czasu będzie trzeba się topić. Taka jest z tego chyba. Taki wniosek. Pyk. Albo po prostu jakoś bliżej stanąć, tak żeby po prostu od razu łykać. Nie ukrywam, no trochę idzie, bo czasami albo szybciej to idzie, albo nie. No i kurde co? Działa! Moja fabryka, ja wiem, że ona za ładna nie jest, bo to kurde. Ty. Ty, ty. To w sumie tak wygląda, że to spokojnie mogłoby nawet pseudo taką ozdobą gdzieś kurde tutaj przy tym, nie? A czemu by nie?
Łatwa konstrukcja. To można zrobić. Musiałbym znowu lawę skombinować. A ja chyba mam nawet. Dobra, ale tą wezmę, bo nie ukrywam, że trochę tak śmiesznie wygląda. Ale dobra, na razie niech jest. Muszę tak sobie wziąć wodę, pójść po tą drugą lawę i to samo sobie zrobić w tej pomieszczeniu. Tu mam bingo! Szkoda, że ten, bo w sumie sprawdzałem na internecie z ciekawości i się okazało, no, że niestety, ale lawa nie działa tak samo jak woda, że wiecie, o, zrobi się na 4 kratki i masz happy, nieskończoność. Dobra, tu widzę, że dość... A, tu będzie trochę ograniczony, ale dobra, jakoś damy radę, nie? No co, my nie damy rady? Jasne, że damy. Okej. Tu muszę sobie zrobić tak. Tu na pewno muszę zaklajstrować. Woda sobie musi lecieć swobodnie tutaj. No, to się zniszczył tamten kilof? Nie, schowałem go. Niby czemu, jakim prawem? Dobra, i tu już się zaczynają lekkie schody. Właśnie dlatego szlak. Dobra. Ja przynajmniej sobie mogę wejść trochę na górę i na przykład zrobić coś takiego. Pyk. To jest lepsze niż tam jakieś, nie wiem, kombinowanie. Okej. Jakoś sięgnę tam? Szlak, nie. No, w sumie zostawiłbym to, ale nie, te bulwy mnie będą denerwować. Okej. No i supi. Dobra, to teraz z powrotem na górę. Pójdźmy tym ekspresem z moim. <laughs> W ogóle ciekawe, nie no, to wiadomo, żeby się podpaliło, nie? Jakbym sobie zrobił tutaj, wiecie, tej drewutni. No nie, to by była już zbytnio głupota po prostu. Dobra. No, czyli jednak już się wyjaśniło, co tu będzie. W ogóle tutaj muszę jeszcze przyozdobić, jako bo ta ziemia, kamienie tak trochę, trochę odpycha. Okej, to samo będę musiał sobie zrobić tutaj, tylko że tu jako już będzie lawa. Dokładnie, czyli teraz sobie muszę wykopać dziurę tu. O, no ta, bo tutaj zapomniałem, że tu już mam zgłębienia tak czy siak, bo tam ten dach mam taki. No i powinno być ok, nie? To teraz pytanie. Pierw chyba powinienem dać wodę. Ok. I teraz tego. I teraz pytanie, czy zaleję, czy nie. O, yeah! Pięknie. No i kurde, widzicie? Zagospodarowane. Przy okazji są okienka, ale w sumie dobra, jak ten, to ja sobie te okienka po prostu zrobię szersze, żeby były. No i tutaj tak samo. No i może być. Właśnie tutaj mogę... Ja tu od tego piętra nic nie mam, to ja tu mogę kolejne pokoje budować. No ale dobra, mniejsza z tym. Na razie wiem, że sobie mogłem zrobić nieskończoność kamieni, czyli jak będę potrzebować... O, podpalił się, ale i tak odzyskałem. Wow.
Czyli można powiedzieć, że go tak jakby chwilowo uratowałem. Ale nice. No i to ja rozumiem. Wiadomo, że czasami trzeba czekać, ale przynajmniej już coś jest. To jak już mam tyle kamienia, chociaż nie, no ja bym tu otegował dechami. Wiecie, ładniej, nie? Dobra, na razie tam niech to jest jak jest. O, to jest nocka przyszła czy jak? Ja, nocka, dobra, to idziemy w kimę. Dobra, czyli diament, właśnie, czy ja mogę, właśnie, bo mogę zrobić zbroję, ale... Właśnie, jaki ze mnie, kurde! Ach, Dolerian! O najważniejszym zapomniałem przecież, o najważniejszym, no tak, przecież też cenne rzeczy trzymam przy wyżej, to czemu tu zaglądasz? Najważniejsza rzecz, kurde, jak się robi diamenty, jak się zdobywa diamenty, to co w internecie hula. Diamentowy miecz! Yeah, boy! Wytrzymały na 102. Ale i tak muszę tego starego wykorzystać, bo nie chcę, wiecie, przemęczać, czy raczej, wiecie, marnować niepotrzebnie tamtego, skoro ten jest dobry, dobra. Tam zadziałało, ładnie nawet to wygląda, ten tu. No, z jednej strony bym go zostawił, ale z drugiej strony, kurde, wcisnąłbym go w którymś dziurę i by było. No ale dobra, tak też może być, chociaż... Och, to zostawię na inny raz. O ile będzie, nie wiem. Ła. Tutaj drzewko mi urosło, bo gadałem, mam 3 wiadra i w sumie bym mógł wrócić do tej kopalni, trochę lawy pozbierać, bo to się przyda, ta, wiem, już koniec. A, więc pewnie jeszcze sporo rzeczy będę robić. Pełno rzeczy odkryłem, przepraszam, że dopiero teraz. Gdzieś tam parę osób pisało, cześć, ale nie wnikałem to, ale mniejsza z tym. Dzięki za oglądanie i cześć.